Doze on the track. Doze on the track. Doze on the track.
To nie koniec, to dopiero jest nowy początek. Alternatywna rzeczywistość, zaczyna się problem. Przypomnij sobie przeszłość, gdy z wózku brałeś drobne. Teraz na ulicy leżysz i masz zakrwawioną mordę. Suka ciebie zdradza, to jest trochę niedorzeczne. Swoich kumpli się nabija, sama w ręce masz żyletkę. Uwierz mi, że kiedyś chciałem coś o niej powiedzieć. To nie chciałeś słuchać, bo latałeś z nią jak motyl na wietrze. Miałem wysoki lot, chociaż wczoraj trochę spadłem. Choć to nie cukier z herbatą, to i tak duży upadek. Upadkiem można nazwać, patrz za cukrową watę. Moim jest się śmianiem z gościa, którego nazywam bratem. Twój ziomal przez internet kozak, a w realu pizda. Pizdę nosi pod okiem, po tym tańczysz z nią na klipach. Twój drugi ziomal rozsławił się w batonikach. Góralek na niego mówią, to jest rozkminiona ksywa. Twój trzeci ziomal raper, ale czegoś mu brakuje. Gościa od Mix Mastery potrzebuje, bo on w to nie umie. Jest bardzo mocny simpem, bo tylko to potrafi. Siedzi dniami na kompie i popija se browarki. Czwarty ziomal za to jest najbardziej normalny. Pomaga przy albumie i pomaga dalej w branży. Pomagał nam przy klipie, kiedy nagrywałem prequel. Mam nadzieję, że kiedyś zgarniemy złoto za płytę. Kropla deszczu nie tak dawno, choć to prawie już dwa lata. Duże liczby potem jak patrzę na Spotify'a. Kraka może przez kiedyś będę miał za darmo dostęp. Puszczam playlistę na niej nuta, kiedyś może dorosnę. Krew na białej ścianie, chociaż mam już czyste ręce. Ziomek przeprosił, że sprzedał się za złamane serce. Jestem kurwa jak Houdini, wiem, że kurwa nikt nie pytał. Bicie jeszcze nie skończył, a ja wypierdalam, znikam.